W poprzednim odcinku Polska Szkoła Bramkarzy gościła u Łukasza Załuski w Legnicy i nadal pozostajemy na Dolnym Śląsku, ale przenosimy się do Lubina. Dzisiaj porozmawiamy z jednym z najlepszych młodych polskich bramkarzy w PKO Ekstraklasie. Imię i nazwisko.
Dominik Hładun, 1,91 m,
Wzrost. Wymarzony klub.
FC Barcelona.
Bramkarski wzór.
Iker Casillas.
Dlaczego?
No jak kot zachowywał się na linii. Nawet jak miał ten mały wzrost, to wychodził, nie bał się na przedpole. No było widać w nim takie życie od początku kariery, że dyrygował i no potrafił wszystkie ciężkie piłki wybronić, więc na nim się wzorowałem.
Dlaczego właśnie bramka?
Kiedyś ze znajomymi wychodziliśmy na dwór i tak, nie wiem, zawsze stawałem z tyłu na bramce i nie bałem się rzucać, bo inni nawet jak graliśmy na betonie, to bali się rzucać, a ja nie miałem jakiegoś takiego załamania, żeby się rzucić i że będzie boleć i nie. Po prostu chciałem się rzucać i no i tak zostało.
Czyli w pełni naturalnie od początku bramka. To ciekawe, bo wbrew pozorom nie jesteś w większości, bo często bramkarze mówią, że gdzieś chcieli w polu, ale coś tam do tego doprowadziło, że stanęli w bramce.
Tak, znaczy na początku miałem próbować w innym sporcie, jako boks, bo mój tato, mój wujek i mój brat kiedyś walczyli na arenie, na ringu zawodowo, więc chciałem pójść w ich ślady, ale niestety krzywa przegroda i nie dało rady, bo co dostałem w nos, od razu krew leciała, więc zmieniłem sport.
A u ciebie? Aha, jaki to był sport? Aha. Okej. Mecz, z którego jesteś najbardziej dumny.
Myślę, że początki mojej tu kariery w Ekstraklasie, mecz z Jagiellonią Białystok u siebie. Wygraliśmy 1-0. Miałem takie pewne wyjścia na przedpolu, różne strzały ciężkie, więc utrzymałem 0 z tyłu, więc z tego jestem zadowolony.
A mecz, który chciałbyś zapomnieć?
To chyba też u siebie, ale z Wisłą Płock 3-3. Skończyło się, ale to nie był w ogóle mój dzień. Pierwsza bramka to wyszedłem w maliny, przeciwnik mnie przelobował. Druga to była podobna, do boku była zagrana piłka, niepotrzebnie wychodziłem, minął mnie zawodnik i strzelił bramkę, a trzecia no to był strzał, wybiłem nogą, nabiłem Saszę Balicia i wpadła do bramki. No, taki cały mecz to nie był mój.
Okej. A najdziwniejszy albo najciekawszy mecz z twoim udziałem z jakichś innych względów? Może pamiętasz taki, który szczególnie zapadł ci w pamięć?
Najdziwniejsze to jak czerwoną kartkę dostałem. To było takie na początku przeciwnik dostał żółtą kartkę za symulowanie, ale później sędzia podbiegł do VAR-u i tam się długo zastanawiał i no i postanowił zmienić z żółtej kartki, anulował i dał mi czerwoną, bo to było za polem karnym.
Aha.
Ale no wydaje mi się, że szukał kontaktu, bo wyszedłem, jakby rozłożyłem się i przeskakiwał mnie i specjalnie nogę dał niżej, żeby mnie tylko zahaczyć lekko łokieć i no ale wykorzystał te złe wyjście.
Słusznie? Mhm. A co to był za mecz? Co to był za rywal?
To było z Cracovią u siebie.
Okej. I co to był za piłkarz? Czy już nie pamiętasz? <laughs> Dobra, niech będzie, że nie pamiętamy.
Nie pamiętam.
<laughs> Najbliżej naprawdę wielkiego futbolu byłem.
Jeszcze nie byłem.
Najlepszy piłkarz, z jakim się mierzyłem.
Chyba Nikolić, tak mi się wydaje. No, miał to coś i zawsze gdzie miał piłkę przy nodze, to był groźny. Wszędzie go piłka szukała i mi się wydaje, że to był najcięższy przeciwnik.
A najlepszy piłkarz, z jakim grałeś w jednej drużynie?
Wydaje mi się, że teraz obecnie Alan Czerwiński.
O proszę, to ciekawe. Byłem gotowy, że powiesz Bohar, a tu proszę, Alan Czerwiński. No fajnie, pozdrawiamy serdecznie Alana Czerwińskiego. Najtrudniejszy rywal do gry w bramce.
Trudniejszy rywal? Chyba Raków Częstochowa, bo
Rywal indywidualnie, inny bramkarz twojej drużyny.
A, inny z mojej drużyny.
Mhm.
Wydaje mi się, że Michał Gliwa. Zawsze na treningu bardzo dobrze. No, miał wszystkie strzały, to można powiedzieć, że no jak kot się rzucał na tej linii. Fenomenalnie na treningach wyglądał i mi się wydaje, że z nim było ciężko rywalizować.
A o co z tym chodziło Rakowem? Że najtrudniejszy rywal boiskowy, tak?
Tak, boiskowy.
W Ekstraklasie. A dlaczego akurat Raków?
Najwyższy zespół, ciągle stałe fragmenty, ciężko blokują przy stałych fragmentach, ciężko wyjść do piłki, bo cięte.
Aha.
No i właśnie najbardziej bazuję na tych stałych fragmentach i najwyższy zespół i mi się wydaje, że to jest najcięższy rywal.
Proszę bardzo. To właśnie dla takich smaczków ten cykl powstał. To jest bardzo fajne, ciekawe, ciekawe info. I to już drugi raz wraca temat u ciebie wyjść na przedpole stałych fragmentów. To jest twoim zdaniem jakieś mega ważne w Ekstraklasie? Jest sporo tego w Ekstraklasie generalnie? Walki w powietrzu, walki przy stałych fragmentach?
No tak, jest bardzo dużo, bo często zagrywają piłkę za linię obrony, za plecy. No i bramkarz musi stać wysoko, być czujny, żeby wyjść i pomóc drużynie, bo nieraz jak się zawahamy i zmienimy decyzję, no to wtedy już napastnik przejmuje piłkę i wychodzi sam na sam. Tak samo są stałe fragmenty, są wysocy zawodnicy, no trzeba pomagać drużynie, bo nieraz są wybloki i no niestety nie dadzą sobie sami rady, więc trzeba dużo pomagać.
Okej. Najtrudniejsi kibice za plecami.
Nie wiem, nie mam z tym problemu. Ja lubię, jak jest dużo kibiców i nieważne co mówią i tak dalej, mnie to napędza.
Okej, dużo bramkarzy na to zwraca uwagę, że właśnie, że to jest generalnie pozytywna sprawa. Najlepszy polski bramkarz w historii, twoim zdaniem?
Wydaje mi się, że Jerzy Dudek.
Najlepszy polski bramkarz obecnie?
Obecnie? Chyba Łukasz Fabiański.
Dlaczego? Co u niego podpatrujesz?
Patrzę u niego grę na przedpolu. Bardzo często wychodzi do piłek, nawet takich, który nie jedni by pomyśleli, żeby zostać na linii i w ogóle nie wychodzić, a on od razu, nie wiem, czy czyta, czy jak, wychodzi od razu do tej piłki i jeszcze ją łapie, nie piąstkuje, łapie. No ale też umie ustawiać obronę dobrze, umie się wystawić na pozycję, żeby pomóc obrońcom. Mi się wydaje, że na każdym jakby aspekcie jest dobry.
Okej. Najlepszy trener bramkarzy, z jakim pracowałeś?
Oj, ciężko, miałem sporo trenerów od bramkarzy. Na pewno bardzo długą część prowadził mnie Krzysztof Koszarski i na pewno bardzo dużo, dużo cegiełek dołożył do mojej kariery, ale tak samo był po drodze trener Jankowski i również teraz trener Szamotulski jest i mnie dalej prowadzi.
Jak się współpracuje z trenerem Szamotulskim? Jak u niego wyglądają treningi w porównaniu do tych poprzednich trenerów?
Bardzo dobrze, na pewno atmosfera jest pozytywna, a treningi no fajne są treningi, bo są nowoczesne i tutaj nie ma co narzekać, a do tego jeszcze trener dodaje jakieś swoje żarty i tak dalej, no to na pewno jest wysoka atmosfera i do tego praca.
A czy w twojej karierze, czy w twojej młodości wcześniejszej zdarzały się jakieś takie zajęcia, treningi, które albo nie za bardzo ci trafiały do gustu, albo z dzisiejszej perspektywy wydają się dziwne, bezsensowne, nietrafione, że kurczę, to chyba nie ma racji bytu w ogóle.
Tak, były takie treningi.
To dawaj przykłady. Nie musisz mówić, kto je robił, tylko jak to wyglądało.
No, mieliśmy na przykład na hali, biegaliśmy i były takie ludziki od zapasów, żeby je rzucać, takie do MMA.
Aha.
I były na środku i byliśmy w parach. I jeden był na jednym końcu, drugi na drugim końcu, a na środku stał właśnie ten zapaśnik.
Aha.
No i na hop biegliśmy i kto pierwszy przeciągnie tego zapaśnika na swoją stronę, no to zajmował bardzo dużo siły, bo to nie dość, że ten manekin był ciężki, to jeszcze trzeba było się przepychać z kolegą. No i też na tych ćwiczeniach były jakieś różne ćwiczenia z krzesłami, braliśmy krzesła, jakieś przez głowę obracaliśmy, jakieś rozciągania na krzesłach, no bardzo, bardzo dziwne ćwiczenia były.
To chyba ze względu na ubogość jakby możliwości, tak? Czy materiału, no bo kurczę, do czego te krzesła wykorzystywać?
No też, ale no nie wiem, może z tego.
Weselnie mi się jakoś to kojarzy.
<laughs> Tak. <laughs>
Dobrze. Co jest twoim zdaniem najtrudniejsze, a co jest najprzyjemniejsze w byciu bramkarzem?
Najtrudniejsze? Wydaje mi się, że być od początku do końca skoncentrowanym, bo to można wybronić 5 strzałów, a ten szósty będzie leciał lekko. Gdzieś się zagapimy, gdzieś już będziemy myśleć o wznowieniu, a ona trafi ta piłka do bramki. Myślę, wydaje, że to jest najtrudniejsze, żeby być skoncentrowany od początku do końca. A najprzyjemniejszego? No to jak leci taka lekka piłka w okno, a my zdążymy się <laughs> zrzucić i wybić i to fajnie dla oka wygląda.
Okej. Za 5 lat będę.
Mam nadzieję, że gram na wysokim poziomie, przynajmniej w Ekstraklasie i że będę zdrowy bez żadnej kontuzji.
Tego życzymy. I na koniec, co myślisz, kiedy słyszysz takie wyrażenie Polska Szkoła Bramkarzy?
Dziękuję.
Jest coś takiego?
Myślę, że to jest najlepsza szkoła na świecie, polska bramkarzy. Jak to nawet pokazuje historia, ilu bramkarzy grało na najwyższym poziomie. I mi się wydaje, że Polska to jest właśnie przynajmniej w top 3, ale nawet mi się wydaje, że najlepsza szkoła bramkarska.